Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Maciej, a to jest drugi odcinek Beyond Two Souls, czyli powyżej... Więcej niż dwie dusze, coś takiego? Nie no, możesz przeszkadzać, po prostu chciałem od... zacząć chociaż ten odcinek, co nie? Tak żeby nie było, że tylko gadamy, a gry nie ma. Bo nie chcę bana na Twitchu. Już nie ma. Chyba. Nie wiem.
Słuchaj, ja już nie wiem. Może nie pójdę.
Jodie, sama chciałaś tu przyjechać, co nagle zdanie?
No, jest chyba okej. <laughs>
Nikogo tam nie znam. Nie polubią mnie i... A ta sukienka jest tragiczna.
Tak, profesjonalizm.
Jedźmy stąd.
Weź głęboki wdech. Nie masz się czego bać.
Jak coś, odcinek jest nagrywany również podczas transmisji na żywo na Twitch T V Gamers Studio kropka P L.
Zobaczysz, bawisz się
Serdecznie zapraszam na streamy, które powinny się w studiu odbywać w miarę regularnie.
Śmiało.
Może. Autopromocja, a nie reklama.
O, o, nie zapomnij o prezencie. To tomik wierszy Poego. Biały Kruk, bardzo, bardzo stary. Spodoba jej się. Nie martw się. Zobaczysz, będzie dobrze. Przyjadę znowu.
O kuźwa, ja to pamiętam.
To cześć.
My to kiedyś próbowaliśmy na streamach przejść, tylko że to jeszcze było na moim laptopie. A tutaj będzie rozpierducha totalna. To jest jeden z tych momentów, których się nie idzie zapomnieć. Of course, spoiler.
Jodie, chodź.
Cześć.
Ej, Kirsten, idziesz? Śpieszę się. Chodź, Jodie, śmiało.
Hej, Jodie, tak? Chodź, są dziewczyny z mojej szkoły i znajdzie się kilku w miarę fajnych kolesiów. Prezent dla mnie? Super, dzięki.
Wychodzę, skarbie, zajmij się gośćmi i nie róbcie kłopotów, dobrze?
Oczywiście, mamusiu, jak chcesz. Ach, w końcu sobie poszła. Hej wszyscy, to jest Jodie z sekcji czwartej. Pracuję z moją mamą.
Sekcja czwarta. Do spraw paranormalnych.
Wow, a co robisz?
A może, może.
Zginasz łyżki i gadasz z duchami? Takie rzeczy?
Nie. Nie.
Wow, czas na imprę! Idę po browary, chłopaki żaluzje, dziewczyny świeczki. Jodie, idź, zajmij się muzą. Czas zaszaleć!
Co to za padaka? Zsuń się. Puścimy teraz coś z tego wieku, coś do tańca.
Tydzień trała mnie pod łóżkiem.
Okej. Tydzień kitrała się pod łóżkiem.
Matka ciągle nie zagląda do mojego pokoju. Kompletnie nic nie kuma.
Kirsten, jesteś genialna.
Chcesz jedno?
Nie, dzięki, ja nie piję, więc... <laughs>
<laughs> Nie wiesz, co tracisz, dziewczyno. Wypije się kilka browców i świat nabiera nowych barw.
No, no, no. E, ale co ja mam powiedzieć? No. Ja tutaj to się boję, co się tu stanie.
Chcesz macha?
A, w sumie.
Jasne.
O, pierwszy buch, co? Mnie też tak ścięło.
No, spoko. Ale to warto.
Wszystko okej, Jodie? Dziwnie się zachowujesz.
Ale zbladłaś. Czy wszystko w porządku?
Pewnie.
Nie wyglądasz zbyt wyjściowo.
O, zaczynam się...
Może lepiej będzie, jak wyjdziesz.
Wiem, co myślisz. Co my tu w ogóle robimy? Ja już sama nie wiem. Tak, pamiętam, mówiłaś mi.
No i spoko.
Ale chciałam zobaczyć, jak to będzie. Gdzieś wyjść, kogoś poznać.
No, w końcu poznać kogoś w swoim wieku.
Ale jednak się zawiodłam.
A mogło zawsze być gorzej.
No i co my musimy w sumie tutaj zrobić? No? A, usiąść, żeby poprowadzić misję dalej.
Cześć. Jestem Matt.
Siema.
Jodie, tak?
Ta?
Nie widziałem cię wcześniej w szkole. Nie uczysz się w bazie.
Autyzm.
Mam inny tok nauczania, indywidualny.
Jasne. Gdybym cię wcześniej widział, na pewno bym cię zapamiętał. <laughs> Więc pracujesz z mamą Kirsten.
Ta?
Tak. My pracujemy w jednym laboratorium. Pomyślała, że dobrze byłoby, gdybym spędziła trochę czasu z rówieśnikami, więc <laughs> jestem
Ja dwa lata temu z Londynu przeprowadziłem się tutaj.
No.
A ty? Gdzie wcześniej mieszkałaś?
w Nowym Jorku.
Nowy Jork jest zajebisty. Świetnie się tam bawiłem. Masz jakieś hobby? Robisz coś dla zabawy?
Eee...
Ja lubię surfować, gram w kapeli z kumplami. A ty, co cię kręci?
Pewnie mnie uznasz za nudziarę, ale lubię czytać i uprawiać sport. <laughs> Ale nie, nie mogę, nie mogę opuszczać bazy, więc no, to mnie ogranicza.
Czy mogę cię o coś spytać?
Pewnie.
Czemu jesteś w sekcji czwartej?
Wolałabym o tym nie gadać.
No.
Sorry, debil ze mnie. Mam nadzieję, że się nie pogniewałaś.
Nie. Nie.
Super. Wolny kawałek. Zatańczysz ze mną?
Nie wiem. Nie wiem, nie potrafię.
W porządku, ja też kiepsko tańczę. Nie przejmuj się.
Ejaj. Odpuszczę sobie tańce z nim. A jednak i tak zatańczą.
Dobra, umiemy.
Wiesz, pewnie słyszysz to na okrągło, ale jesteś bardzo ładna.
Dzięki.
Nie jesteś jak inne dziewczyny. Masz w sobie coś wyjątkowego.
Dzięki. Ale nic o mnie nie wiesz. Dzięki za taniec, ale ja chyba spasuję.
Ludzie, ludzie! A niech Jodie zaprezentuje nam swoje nadprzyrodzone supermoce.
Nie, nie, ja...
Świetny pomysł, podoba mi się.
No.
Ech, zapomnij, to ściema.
No dalej, Jodie, pokaż, co potrafisz.
Właśnie, Jodie. Zademonstrujesz coś?
Nie, nie.
Nie.
Nie mam wam nic do pokazania.
<laughs> Mówiłam wam, że to jakaś ściema.
<laughs> Okej, Wiara, czas na wspaniały tort i co najważniejsze, na moje urodzinowe prezenty.
O Jezus Maria.
Właściwie tort nie zając, najpierw prezenty. Buziaczki Jen, cmok, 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 cmok. Kochana jesteś, to pewnie getry. Stringi, skąd wiedziałeś, że takie chcę?
Możesz przestać podbierać mamie.
Okej.
Teraz znajdziesz sobie fajnego chłopaka.
Mój przyszły kochanek.
Aż ściągnąłem słuchawki, nie chcę ich słuchać, naprawdę.
Poznania.
Aaaa.
A to co?
Stara książka. Ach, dziwnie pachnie.
To rzadki zbiór wierszy Edgara Allana Poe.
Edgar Allan kto?
Co, zwinęła się z biblioteki swojego dziadka?
Nie, to prawdziwy biały kruk.
Tak, jak twoja kiecka.
Nie no, czy to jest jakiś żart? Przyszłaś tu tylko po to, żeby sprezentować mi to, to, to badziewie?
Myśli, że jest cwana, a jest królikiem doświadczalnym. I do tego stukniętym.
Ta. Cały wieczór łaziła za mną jak pies. Miała chcicę.
No, i jeszcze puszczalska.
Zaprosiłam ją dlatego, że matka mi kazała.
Okej.
Ta, to zwykła zdzira. I czarownica. Powinniśmy coś jej zrobić.
Co się robi z wiedźmami?
Okay.
Pali się je.
Brać ją!
Dobra, coś czuję, że za dużo w tym odcinku nie zrobiłem.
No dalej, mroczna czarodziejko, użyj swojej wielkiej mocy.
Proszę, proszę, wypuśćcie mnie!
Od początku chciałam to zrobić.
Błagam was, wypuśćcie mnie stąd! Proszę!
Chcesz powiedział coś?
Proszę mnie stąd wyjść!
Tyle wrażeń, że aż zgłodniałam.
Błagam, muszę stąd wyjść! Błagam was, wypuśćcie mnie!
Tak, jedziemy z tą imprezą.
Dobra, Aiden, twoja kolej.
Wypuśćcie mnie! Proszę.
Idę się zemścić.
Dalej zrób to.
Świetnie, bardzo zabawne.
Hej, to nie ja! Tym razem to nie ja!
No?
To jakiś obłęd! Spadam stąd!
Nie zostawiaj mnie!
A ja też idę. Drzwi zacięły się.
Nie ma.
Niemożliwe, postaraj się!
Są zamknięte!
Spokojnie, nie panikujcie. Okna! Otwórzcie okna!
Zamknięte!
Kawał, to nie jest. Co to było?
Nie boimy się twoich dużych
No?
Żartuję!
Słyszysz?
Co to?
Kurwa! Kurwa!
Spadam stąd.
Kurwa! Uwaga!
Musimy stąd wiać!
No?
Co to?
Co się kurwa dzieje?
Spadam stąd. Wystarczy już.
Pomocy!
Nie ma tak łatwo.
Kto to? Spadam stąd.
No i została tylko ta. Wyjdź.
Kurwa!
No. I tak się kończy zadzieranie.
Boże, co się stało?
Chciała nas zabić, to diablica, diablica!
Chodźmy, Jodie. Wracajmy już.
Trauma do końca życia. <laughs> Okej, pięćdziesiąt osiem procent graczy. O, większość jednak chciała tem cim cirim cim. Mogłem dom podpalić jeszcze. Gdybym o tym wiedział, to bym to zrobił. Och, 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 och. Mogłem jeszcze dom podpalić. Ale by to było piękne.
Przestań, Aiden, przez ciebie mam kłopoty. Uspokój się.
On zastąpi doktora Matthewsa i będzie się tobą opiekował. Wydaje się miły. Bardzo chcę cię poznać. Śmiało idź. Czekam tu na ciebie.
Jodie, on na ciebie czeka.
Cześć, Jodie. Śmiało.
No.
Nazywam się Nathan. Nathan.
Witam, Nathan.
Pomyślałem sobie, że byłoby bardzo dobrze, żebyśmy nieco lepiej się poznali. Oczywiście, jeśli będziesz miała na to ochotę. Jodie, moja praca to badanie różnych dziwnych zjawisk. Próbuję je wyjaśniać.
No, spoko.
Jak to, co przydarza się tobie. Prawda, Jodie?
Coś mi się przydarza? Wiesz co? Jeden odcinek był jak na razie tu dwadzieścia pięć minut.
Rozumiem, że możesz nie chcieć o tym rozmawiać. Ale gdybyś chciała, może mógłbym ci pomóc.
Teraz jest drugi.
Twój przyjaciel od dawna ci towarzyszy?
Od...
Od urodzenia?
Nie wiem.
Czy to jest duch? Albo dusza kogoś, kto już umarł?
<sighs> No nie jesteś aż tak do tyłu z fabułą.
Może
Rysujemy Aidena? No, dostaliśmy kredkę Bambino nawet. Co, wszystkich klawiszy każesz mi używać teraz?
masz coś przeciwko, abym zerknął?
Nie.
Więc ta istota, twój przyjaciel, jest połączony z tobą jakąś taką więzią.
Tak, zgadza się, żebyś wiedział.
Jest tu teraz? A mógłby coś zrobić?
No?
Ty mówisz mu, co ma zrobić, a on to robi?
Of course.
Nikt nie może powiedzieć Aidenowi, co ma robić. Jest jak lew w klatce. Jesteśmy razem. Nie może odejść. To bardzo go denerwuje. To nie moja wina. Też chcę, żeby sobie poszedł. Czasami to się go bardzo boję.
Czy on ci to zrobił?
Yeah.
Nie. To były potwory.
Potwory w ludzkiej skórze, lekarze. Leczący schizofrenię. No i zakończyliśmy pierwszy wywiad, to tak naprawdę kolejny epizod może być dłuższy. Więc najprawdopodobniej może się okazać, że będzie długo i przyjemnie. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnych już wkrótce. Cześć i czołem! Hej!